Dzień dobry, witam w jadalnym ogródku w mieście. Tym razem witam w takie pochmurne październikowe popołudnie. Dzisiaj mam zamiar posadzić na naszym trawniku trochę krokusów. Październik to jest świetny czas, żeby posadzić rośliny cebulowe i żeby już pomyśleć o tym, co będzie cieszyć nasze oczy wczesną wiosną przyszłego roku. Zatem zabieramy się dzisiaj za sadzenie takich właśnie krokusów. Zapraszam. Mam tutaj miks krokusów botanicznych, 100 cebulek. Cebulki już wołają o posadzenie od około 2 tygodni. Już ostatni dzwonek, żeby je wsadzić. Przygotowałam sobie też trochę kompostu, żeby ułatwić im start. Na dno dołka, który wykopię, wsypię właśnie odrobinę tego kompostu, żeby ładnie się ukorzeniły. Mam tu też małą taką łopatkę, której często używam przy takich właśnie pracach ogrodniczych i mam jeszcze jedno nowe urządzenie. Zobaczymy, jak się spisze. Już pierwsze próby przeszło. To jest taka specjalna sadzarka do cebul. O, proszę bardzo. Przy sadzeniu roślin cebulowych trzymam się zasady, żeby sadzić je na głębokość odpowiadającą mniej więcej trzykrotnej wysokości cebulki, licząc od miejsca, skąd wyrastają korzenie, do tego czubka, z którego wyrastają liście. Jeśli macie glebę piaszczystą, sadźcie je trochę głębiej. Jeśli macie gliniastą, tak jak ja, taką twardą i lastą glinę, to sadzę je tak, no, odrobinę płycej. Generalnie akurat te krokusy, które tutaj mam, krokusy botaniczne, wytrzymują wiele i jeśli posadzimy je trochę głębiej, to się nic nie stanie. Rozpadało się nam na dobre. Sadząc krokusy, żeby wyglądały one bardziej naturalnie, dobrze sadzić je w skupiskach albo wziąć sobie garstkę takich cebulek i po prostu je rozrzucić i zasadzić je tam, gdzie upadły. Warto pamiętać, sadząc krokusy w trawniku, w murawie, żeby nie sadzić ich w miejscach narażonych na ciągłe deptanie, czyli najlepiej zrobić to gdzieś na obrzeżu, gdzieś dzieciaki nie będą non-stop biegać i grać w piłkę. Wtedy będziemy cieszyć się nimi dłużej i będą miały szansę zakwitnąć bez rozdeptania. Zabieramy się zatem za sadzenie naszych cebulek. Te cebulki posadzę tradycyjnie. Użyję do tego celu mojej ulubionej łopatki. Wykopię sobie dołek. Dzięki temu, że pada, łatwiej będzie mi w tej naszej gliniastej ziemi wykopywać dołki. Podniosę sobie tutaj tą łopatką trochę darni. Na dno nasypię sobie kompostu. Odrobinę. No i wkładamy nasze cebulki. Tu akurat spadły dwie, sadzę w związku z tym dwie. Posadzę najpierw sobie wykopię dołki, wrzucę sobie cebulki, a potem zakopię.
Przy takiej gliniastej ziemi deszcz akurat, deszcz jest zbawienny. Bez tego nie mogłabym się w ogóle wbić w tą ziemię. Akurat w tym fragmencie jest trochę piasku, więc i tak jest lepiej. Tak, wkładamy następne. Jak widzicie, nie patyczkuję się z nimi za bardzo. Podnoszę darń, pogłębiam troszkę dołek. Na dno daję trochę kompostu. Tu akurat spadły 3, więc będą rosły 3. No i zakopujemy tą ziemią, którą mamy tutaj. Ewentualnie można trochę dobroci dorzucić, żeby miały łatwiejszy start. I tą darnią przykładam. Tak. Nie będę musiała nic podlewać, bo jest mokro. Gdyby było sucho, trzeba by było troszeczkę je podlać, ale w takim deszczu nie będzie to konieczne. Dobra, tu dosypiemy troszkę kompostu na górę. A tutaj mam tą darnię. Och, zagapiłam się. Teraz ją tu umieścimy. No to sobie wrzucimy tutaj z powrotem. Dobra, pierwszą porcję cebulek mam wysadzoną. Mamy naszą sadzarkę na drewnianej rączce metalową, a krokusy będę sadzić gdzieś tutaj, tak żebym miała na nie widok z kuchennego okna wczesną wiosną. Urządzenie działa w ten sposób, że naciskając nogą wyciągam sobie taki korek z ziemi i powstaje mi dołek. Robiąc kolejny dołek, wypycham pierwszy korek wyżej i mogę go użyć do zapchania pierwszej dziury. I tak w kółko. Zrobię sobie więcej tych dołków, żeby było szybciej. Jak dobrze, że pada, bo gdyby nie padało, to nie wbiłabym się tutaj tym urządzeniem. Próbowałam to zrobić, kiedy... O, wypcham sobie tak. Próbowałam to zrobić, kiedy było sucho i generalnie przy gliniastej ziemi taka sadzarka bez wcześniejszego porządnego namoczenia ziemi się nie sprawdzi, po prostu bardzo ciężko się wbić. Ale dzisiejszy deszczyk i wczorajszy też na pewno mi pomoże przy tej robocie. Dobra, mamy dosyć głębokie dołki. Na dno każdego sypiemy sobie odrobinę kompostu. Sobie trochę przynieść tego kompostu. Więcej.
Troszeczkę. No i teraz będziemy sadzić. Jeśli trochę wyszły Wam za głębokie te dołki, to można sobie zawsze trochę go skrócić, dosypując trochę ziemi z takiego właśnie koreczka. No i wkładamy. Ja i tu będę sadzić dosyć gęsto, powiedzmy po 3. Jakoś takie sadzenie nieparzyste w ogrodnictwie się sprawdza. Rośliny sadzone po 3, po 5, po 7 wyglądają ładniej niż te, które sadzone są w parach. Przynajmniej jeśli chcemy osiągnąć jakieś fajne skupisko na rabacie. Sadząc jakiekolwiek cebulki, jakiekolwiek rośliny cebulowe, należy pamiętać, żeby sadzić we właściwą stronę, czyli na dole do ziemi ma być skierowany ten koniec, z którego wyrastają korzonki, ta piętka, jak to niektórzy mówią w przypadku ząbków czosnku, a góra to oczywiście jest ten koniuszek, gdzie wyrastają liście, więc sadzimy w ten sposób. Czy to będzie cebulka krokusa, tulipana, czy to będzie ząbek czosnku. I sadzimy. Taką cebulkę po umieszczeniu w dołku koniecznie trzeba lekko docisnąć, żeby złapała dobry kontakt z podłożem, tą częścią, z której będą wyrastały korzenie. Więc wkładamy do dołka i delikatnie dociskamy. No i sadzimy. Tam, gdzie mam mniejsze cebulki, to dołożę. Tutaj jeszcze jedna. Ja sobie przyniosłam ścierę, żeby sobie te ręce trochę wytrzeć. Żeby było mi lepiej. No i pakujemy nasze koreczki. Dobra. Sadzimy dalej. Może tu. Jest jeden i następny. Powiem Wam, że całkiem fajne urządzenie. Jeśli tylko uda się wbić w ziemię. O. Korki wylatują jeden za drugim. I teraz tu się zabłąkała jakaś cebulka. Bierzemy trochę kompostu.
Jeśli podobają się Wam moje filmy, to subskrybujcie, klikajcie łapki w górę, a ja będę sobie tutaj dzisiaj <laughs> dalej dłubać w błocie i posadzę resztę tych cebulek. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia. Pani kura się zainteresowała i chce się włączyć aktywnie w kręcenie filmu.